Czy Trump zabija rynek szwajcarskich zegarków? Zaraz tłumaczę, krok po kroku. Prezydent U S A wprowadził trzydzieści jeden procent cła na produkty ze Szwajcarii. Oznacza to potężny cios po takich markach jak Rolex, Audemars Piguet, Patek Philippe i innych luksusowych markach zegarków. U S A to jeden z największych rynków dla zegarków szwajcarskich. Na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym eksport zegarków do Stanów wyniósł ponad miliard trzysta milionów dolarów. Co to może oznaczać w praktyce? Ewentualnie w przyszłości ceny mogą wzrosnąć o dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu procent, a może nawet wyżej. To oznacza, że Amerykanie zaczną kupować zegarki w Europie i Azji. To może wywołać deficyt w wyżej wymienionych regionach, co może też spowodować wzrost cen na wtórnym rynku, czyli zegarki, które kosztowały czterdzieści tysięcy euro przykładowo, mogą teraz kosztować pięćdziesiąt tysięcy albo i wyżej. Mogą też prawie że zniknąć te rzadsze modele albo będą po prostu bardzo cięższe do odzyskania, a te najbardziej pożądane modele staną się naprawdę rzadkie też. Jak myślicie, jakie mogą być skutki wprowadzenia tego cła? Dajcie znać w komentarzach.